Cześć, z tej strony Kuba Wankiewicz, zapraszam Was na kolejny odcinek Twarzą w Twarz.
Dzisiaj z nami Kuba Wankiewicz, można powiedzieć taki Robert Lewandowski, Luxiony osiemnaście goli w sezonie ligowym, czterdzieści dwa procent dorobku całego zespołu. Udana runda, ta pierwsza w Twoim wykonaniu.
No na pewno jak patrzeć taką statystykę tylko bramkową, no to jestem zadowolony, nie da się ukryć. Cieszę się, że gdzieś tam te moje bramki się przyczyniły do paru zwycięstw, bo to jest w tym wszystkim najważniejsze. No tak coraz, coraz z roku na rok udaje mi się strzelać coraz więcej tych bramek. No na pewno to jest spora zasługa gdzieś tam moich kolegów. Dużo osób mówi, że gdzieś tam jestem zawsze tym lisem pola karnego, gdzieś tam, który wykańcza te akcje. No a na pewno nie byłoby to możliwe właśnie, gdyby nie, nie te zagrania. Fajnie, że jest jakaś tam skuteczność, choć, choć były takie momenty, że można by jeszcze parę bramek więcej dołożyć.
Ale ostatnio straciłeś to miano najlepszego strzelca w drużynie, bo były transfery Michał Tkacz i Adrian Nowak, czyli czołowe strzelby też pierwszej ligi. No i tak sobie myślę, że chyba macie taką chrapkę na awans, skoro decydujecie się na takie wzmocnienia przed, przed tą dalszą częścią sezonu.
No tak, tutaj tak dla ciekawostki zarzucę, że no teoretycznie to strzeliłem dziewiętnaście bramek. Yy, śmiejemy się tak z chłopakami, gdzieś tam jedna bramka została po prostu inaczej zapisana. Oczywiście jest to bez znaczenia. Yy, na pewno te liczby świadczą, że przychodzą do nas yy, naprawdę zawodnicy, którzy na poziomie pierwszej ligi potrafią się odnaleźć. Yy, byli w swoich zespołach czołowymi, yy, co, czołowymi strzelcami. No na pewno nie bez przyczyny tutaj są te transfery. Chłopaki mają przyjść, mają od razu stanowić o sile. Mają przyjść i po prostu wzmocnić tak naszą drużynę od razu na poziomie takim, że bez problemu wskoczą do, do czwórek, bez problemu wezmą ciężar gry na siebie i ja mam nadzieję, że tylko, że dzięki temu wszystkim nam będzie się grało łatwiej.
Na pewno to będzie spore odciążenie dla Ciebie w ataku, ale też no, dużo większa rywalizacja w zespole. Ciebie to jakoś napędza pozytywnie, czy może czujesz lekki stres, że może się okazać, że nie będziesz w pierwszej piątce?
Nie, ja ogólnie nie patrzę na tą klasyfikację strzelców, to jest bardzo miły dodatek, prawda? To jest, to jest fajnie widzieć gdzieś tam siebie wysoko. Wiadomo, że niektórzy by podeszli do tematu tak, że to jest taka no, rywalizacja tutaj gdzieś tam, czemu ja mam mu podać do pustej bramki, może ja jednak strzelę tego gola, ale przynajmniej u mnie nic takiego, że tak powiem, nie istnieje. To jest, to jest fajne, to jest napędzające, a im więcej mamy zawodników, którzy stanowią zagrożenie pod bramką, tym no, to jest większy plus dla nas, bo gdzieś tam każdy, każdy może gdzieś wypracować tego gola, ale też wypracować gola dla partnera, więc im większa moc ofensywna, tym lepiej, bo czasami gdzieś tam, gdzieś tam brakowało nam tego, żeby strzelić parę, parę bramek więcej i, i po prostu wygrać mecz wyżej.
Wspomniałeś o tych oczekiwaniach, które są w Was pokładane. Chyba te oczekiwania są tym większe, że no przed sezonem zespół po raz pierwszy w historii pozyskał sponsora tytularnego, firmę Luxiona. Ty już w Dzikach grasz kilka lat. Powiedz, przyjście tego sponsora dużo zmieniło w funkcjonowaniu drużyny?
No z pewnością jest to, jest to takie jakieś wydarzenie, które, które tutaj dużo zmienia, zmieniło trochę rozdanie i to, jak to wygląda. Przede wszystkim sprawy organizacyjne, które teraz stoją na coraz wyższym poziomie, o to wszystko dba Artur Banasik, więc naprawdę trzeba mu oddać, że wykonuje swoją pracę no, znakomicie, ja bym tak powiedział. Trener dzięki temu ma duże pole do popisu, ma spokój, nie musi martwić się o to, czy będzie nas wystarczająca ilość na treningach, tylko wręcz ma kadrę, która rywalizuje ze sobą. Nie jest tak, jak bywało w przeszłości, że żeby znaleźć ośmiu zawodników do dwóch czwórek, to trzeba było się mocno natrudzić. Tylko teraz jest takich zawodników dziesięciu czy jedenastu, którzy spokojnie mogliby wychodzić w tej pierwszej ósemce, prawda? Już nawet nie, nie wspominając o bramkarzach, gdzie też oczywiście mamy, mamy rywalizację. No na pewno to, że przychodzi sponsor, no to znaczy, że gdzieś tam futsal jest zauważalny, to też jest dobrze dla, dla całej dyscypliny. No wiemy, jak wygląda futsal w realiach tutaj w Polsce. Na przykład Gatta Zduńska Wola teraz, gdzie, gdzie Gatta, duży taki sponsor, się wycofał, padła drużyna, która, która wielokrotnie zdobywała medale Mistrzostw Polski i nagle nie ma drużyny. No to świadczy o tym, że jednak jest to dosyć wszystko bardzo kruche, a my budując w taki sposób, gdzieś tam łącząc wsparcie miejskie oczywiście, które jest z nami od lat, łącząc to właśnie z jakimiś prywatnymi inwestorami, którzy chcą gdzieś tam rozwijać ten, spo, ten sport, właśnie ten futsal w, na, w naszym mieście, to na pewno bardzo dobrze rokuje. Gdzieś wystawiamy teraz coraz więcej drużyn na młodzieżowych mistrzostwach, więc sądzę, że jest to fajnie, fajnie budowane też właśnie już nie tylko od strony tej czysto piłkarskiej, futsalowej, to tego, jak to wygląda, jak jest w tabeli, jak jest, czy są punkty, czy nie, tylko całe te struktury bardzo fajnie funkcjonują i mam nadzieję, że tutaj Luxiona gdzieś tam zostanie na dłużej z nami i będzie chciała nas wspierać.
W zespole A Z S U M C S grasz już kilka sezonów, ale miałeś taki jeden sezon bodajże dwa lata temu, gdzie zabrakło cię wtedy w kadrze na rozgrywki. Co się wtedy stało, że, że nie było cię w zespole?
Mm, ogólnie, gdy zaczynałem swoją przygodę tutaj, no to łączyłem granie na trawie właśnie z, gra, z graniem na hali. Na pewno jest to bardzo wymagające, obciążające. Często z jednego treningu jechałem na drugi, gdzieś to zajmowało sporo czasu w moim życiu, weekendy przepełnione meczami, bo jednego dnia powiedzmy mecz na trawie, drugiego na hali.
W pewnym momencie jest ciężko to wszystko łączyć i o ile miałem właśnie taki moment, gdzie zdecydowałem się, że przerzucam się tylko i wyłącznie na trawę, to był sezon w Lewarcie Lubartów. Nie żałuję tamtej decyzji, może troszeczkę odpoczynek od, od futsalu sprawił, że po roku wróciłem jeszcze bardziej głodny tej gry, bo jednak teraz jestem pewny, że futsal to jest to, w czym czuję się najlepiej i, i rzeczywiście nie żałuję teraz, bo to już jest mój drugi sezon, w którym postawiłem tylko i wyłącznie na futsal. Myślę, że to też się, że tak powiem, objawiło też w wynikach, choćby moich takich osobistych, gdzieś tam strzeleckich, bo te bramki gdzieś tam nie wzięły się z przypadku, wzięły się z tego, że mogłem cały tydzień poświęcić na przygotowania do meczu, nie musiałem łączyć, nie musiałem martwić się o to, że zagram na trawie, ile minut tu, ile minut tam. I też mój organizm był lepiej do tego przygotowany. Dlatego uważam tą przerwę za bardzo taki pozytywny okres, bo dzięki niej zrozumiałem, że moje miejsce jest po prostu tutaj na hali i, i w tym się czuję najlepiej.
I po tej przerwie wróciłeś, to był bardzo udany powrót, bo w tamtym sezonie no, przez długi czas rywalizowałeś z Sebastianem Brodzkim o tytuł Króla Strzelców. To była taka bardzo zacięta walka. W tym sezonie też jesteś w czołówce tych strzelców w lidze. Powiedz, Sebastian Brodzki, dla niego tamten sezon okazał się taką trampoliną do Ekstraklasy. Teraz reprezentuje Clearex Chorzów. W twoim przypadku nie było takich ofert, żeby się przenieść?
No na pewno gdzieś tam ta ekstraklasa gdzieś tam widnieje przed oczami. Każdy, kto, kto uprawia jakiś sport, chciałby rywalizować na najwyższym poziomie. Na ten moment nie było żadnych takich ofert, które, które by realnie sprawiały, że bym się zastanawiał nad przejściem do ekstraklasy. Na pewno jakby się pojawiły, bym o tym pomyślał. Choć, choć na ten moment na pewno mam tutaj parę rzeczy jeszcze do zrobienia w Lublinie i, i uważam, że chcę tutaj pomóc jak najbardziej moją osobą, moimi bramkami, czy, czy po prostu moją obecnością tutaj, moją drużynę, z którą się utożsamiam, tak jak mówisz, to już, już będzie gdzieś praktycznie mm, sporo lat, odkąd tutaj gram. Nawet szczerze jest mi ciężko powiedzieć, zaczynałem jako szesnastoletni chłopak jadąc na Mistrzostwa U dwadzieścia, to był mój pierwszy kontakt tutaj. No teraz już w tym roku skończę dwadzieścia trzy lata, więc to już jest kawał mojego życia. Więc rzeczywiście ekstraklasa gdzieś tam, gdzieś tam jest. Na pewno bym chciał się kiedyś sprawdzić na tym poziomie, bo nie oszukujmy się, jest to spora różnica pomiędzy ekstraklasą a pierwszą ligą. Ale na ten moment nie było jakichś takich żadnych konkretnych ofert, ale ja też dlatego koncentruję się po prostu na tym, co jest tutaj.
Gdy naszym gościem tutaj był Damian Mazurkiewicz, to wspominał, że poznaliście się na testach w Niemczech, bodajże dwa lata temu.
Mhm.
Powiedz, ty chciałeś wtedy wyjechać za granicę?
To był taki moment właśnie po tym roku, w którym nie trenowałem w ogóle na hali, grałem tylko w Lewarcie. Ja przyznam się szczerze, że byłem na wakacjach za granicą. Gdy zadzwonił do mnie Łukasz Mietlicki i zapytał się, czy nie chciałbym z nim się przejechać do Niemiec. Jest taka opcja, żeby się przetestować, sprawdzić właśnie tam w drużynie z Hohenstein-Ernstthal.
No, nie myśląc długo powiedziałem, czemu nie, no nic, nie, nic, nic na tym nie traciliśmy, a mogliśmy gdzieś tam zobaczyć, jak to, jak to gdzieś wygląda poza, poza granicami. Tak, rzeczywiście poznaliśmy tam Damiana. No, dostałem też propozycję wręcz identycznego kontraktu tam jak on, tam na dwa lata bodajże. No tylko, że dla mnie ta decyzja nie była do końca wcale taka jasna. On bardzo szybko zdecydował się, żeby tam zostać. Ja odpowiedziałem, że potrzebuję troszeczkę czasu do namysłu. Ale no oczywiście oprócz futsalu jest jeszcze życie gdzieś tam prywatne, prawda, studia, rodzina, dziewczyna. I ostatecznie nie zdecydowałem się na ten transfer. Zostałem tutaj w Lublinie. Tak jak mówisz, ten ostatni sezon wypadł całkiem nieźle. Udało mi się strzelić parę bramek, więc chyba w ostatecznym rozrachunku tego nie żałuję. Oczywiście jest to drużyna, która rywalizuje na najwyższym poziomie, przecież w tym, w tym sezonie rywalizują w Lidze Mistrzów, już bodajże odpadli, ale jako mistrz Niemiec mieli, mieli prawo gry w Lidze Mistrzów. Ale myślę, że z biegiem czasu uważam, że to była słuszna decyzja i, i niczego bym nie zmienił.
Wspomniałeś o tym życiu prywatnym, o studiach. Powiedz, czym się zajmujesz właśnie na co dzień? Wiem, że uczysz się na Politechnice Lubelskiej, może coś więcej powiesz na ten temat.
Tak, studiuję budownictwo na Politechnice Lubelskiej, jestem na, na trzecim roku mm, pierwszego stopnia, więc, więc jeszcze parę lat jest przede mną. No na pewno jest to bardzo, mm, że tak powiem, wymagający kierunek. Na pewno wymaga to ode mnie sporo, sporo poświęcenia. Często jest tak, że wracając z treningu o godzinie dwudziestej drugiej ja się dopiero zabieram za projekt, który gdzieś tam zaniedbałem, jadąc w weekend na mecz i, i czasami gdzieś tam o tej drugiej, trzeciej już lekko przysypiając, no, no gdzieś tam zasypiam przed komputerem. Ale nie żałuję, uważam, że no gdzieś tam trzeba wyciskać z życia to, co się da, mm, więc, więc widzę się gdzieś tam w przyszłości w tym zawodzie. Wiem, jaki jest futsal, futsal jest fantastycznym dodatkiem, nie wyobrażam sobie życia bez tego, ale no jednak, jednak trzeba patrzeć na swoje życie realnie i szukać, szukać tych takich swoich życiowych rozwiązań. No i z racji też takiej, jeśli chodzi o te studia, które zależy mi, żeby skończyć, mimo gdzieś tam pewnych, pewnych ofert, pewnych sytuacji, które, które gdzieś tam się pojawiały, na przykład tak jak z Niemiec, to ostatecznie nie decydowałem się na takie kroki.
Swego czasu byłeś powoływany do młodzieżowych kadr Polski. Liczysz, że jeszcze w przyszłości zobaczymy Cię z orzełkiem na piersi w tej pierwszej reprezentacji?
No na pewno ten moment, kiedy, kiedy gdzieś tam masz możliwość występowania z orzełkiem na piersi, to jest wspomnienie na całe życie. Ja miałem, miałem kilka takich możliwości właśnie w reprezentacji U dziewiętnaście i tam jeszcze na początku W osiemnaście. No świetny okres w moim życiu, super poznałem ludzi, też wiele się nauczyłem, to, to tam miałem okazję trenować z najlepszymi chłopakami, którzy i obecnie jeżdżą na, na zgrupowanie już seniorskiej reprezentacji Polski, jak Michał Kałuża, Sebastian Grubalski. Wielo, z wieloma z nich do dzisiaj utrzymuję kontakt, więc to są też fajne, fajne znajomości na, na, na całe życie, coś więcej niż tylko, niż tylko futsal.
No, oczywiście kadra to, to chyba marzenie każdego chłopaka. Nie myślę o tym teraz, raczej, raczej do kadry wybierani są zawodnicy z ekstraklasy, prawda? Więc grając w pierwszej lidze trzeba robić to, co się robi najlepiej, a, a przyszłość może, może wiele zmienić. Przykładem jest ostatnio Klaus z, z Uniwersytetu Warszawskiego, który jeszcze niedawno grał przecież w pierwszej lidze, a w tym sezonie też został powołany na, na to zgrupowanie i gdzieś tam ma możliwość rywalizować z Portugalią, co, co myślę, że dla każdego zawodnika to jest mega, mega przygoda i mega doświadczenie.
Uważasz, że te powołania do tych reprezentacji to jak na razie twój największy jakby sukces w karierze, czy może jakieś inne wydarzenie uważasz za, za takowy, bo byłeś też wicemistrzem Polski do lat dwudziestu, więc jakieś te tytuły jakieś zdobyłeś już?
No tak, no karierze to może za dużo powiedziane, ale w tej mojej futsalowej przygodzie miałem takich kilka momentów, które, które na pewno zapadną mi na zawsze w pamięć. I no na pewno w, w reprezentacja Polski to jest wielkie wyróżnienie, mam z nią świetne wspomnienia, praktycznie na moim ostatnim turnieju udało mi się gdzieś tam zdobyć dwie bramki, jeszcze zwycięską bramkę w meczu z Czechami w ostatnich sekundach. No to są takie rzeczy, których już się nigdy nie wymażę z pamięci. Natomiast jeśli chodzi o te mistrzostwa U dwadzieścia, dwa razy udało nam się zdobyć wicemistrzostwo Polski, co, co było ogromnym sukcesem, patrząc na to, z jakimi drużynami przyszło nam się mierzyć. Tymi drużynami U dwadzieścia charakteryzowało nas to, że byliśmy po prostu jedną wielką rodziną i wyjazdy te, na te turnieje to było po prostu wspaniałe przeżycie dla nas wszystkich, bo tam ze wszystkimi chłopakami świetnie się znaliśmy już często od, od tego naszego wieku jakiegoś małoletniego. No to była przygoda, to była radość przebywania ze sobą, możliwość rywalizowania, a gdy do tego dochodzą jeszcze jakieś sukcesy, przywiezione medale, puchary, no, puchary, no to jest na pewno jeden z największych, najwspanialszych właśnie momentów w życiu. Nie, nie robię jakiejś takiej klasyfikacji, na pewno chciałbym do takich sukcesów tych młodzieżowych dołożyć też jakieś sukcesy już w tym takim bardziej seniorskim graniu. Kto wie, może kiedyś jeszcze przyjdzie mi coś fajnego do tego dopisać.
Zazwyczaj nasi goście opowiadają, jak zaczynała ich, się ich przygoda z piłką. Tak się zastanawiam, czy jeśli strzelę, że twoja zaczęła się w Widoku Lublin, to trafię, czy nie do końca?
No to jest taka prawda. Gdzieś tam zaczynałem trenować w Widoku Lublin, tutaj w Lublinie. Jednym z moich pierwszych trenerów, bo nie pierwszym, ale takim, który na pewno należy tutaj wymienić, no to był trener Artur Gadzicki, z którym gdzieś tam potem moje przygody się długo, długo krzyżowały, bo tak naprawdę to on namówił mnie na futsal. To on mnie wziął pierwszy raz na Mistrzostwa U dwadzieścia, gdzie jechałem jako taki szesnastolatek, trochę buty kupiłem chyba trzy dni przed samymi mistrzostwami, że na hali coś będziemy grać. Niewiele jeszcze o tym wiedziałem, ale gdzieś tam to on zapalił we mnie taką zajawkę do tego. No i on mnie nauczył podstaw tego wszystkiego, więc, więc na pewno Ta nasza znajomość, która z Widoku Lublin przeobraziła się w to, że teraz jestem tak naprawdę w miejscu, w którym jestem i nie ukrywajmy też, w dużej mierze dzięki niemu miałem okazję gdzieś reprezentować na naszą drużynę, prawda, młodzieżową reprezentacji Polski, w której on był drugim trenerem, więc na pewno jestem mu za to wszystko wdzięczny. I, i ten Widok Lublin, na pewno uważam, że to jest, to jest, to jest fajne miejsce tutaj w Lublinie. Mamy świetne warunki dla, dla młodych chłopaków. Zresztą ja mam młodsze rodzeństwo, które też trenuje i też korzysta z tego, że w Lublinie jest naprawdę sporo, sporo klubów tych młodzieżowych, które, które potrafią rozwijać chłopaków i może kto wie, może kiedyś w przyszłości uda nam się jeszcze więcej z tego wyciągać dla futsalu. Na pewno tu jest taki problem, że że brakuje, brakuje młodych chłopaków. Teraz, tak jak wspominałeś, przychodzi Michał Ofert do nas. To jest właśnie chłopak gdzieś tutaj stąd, z Łęcznej, z tych okolic. A bo w ostatnim czasie było, było bardzo słabo, jeśli o to chodzi. Gdzieś tam osoby ściągnięte z zewnątrz, ok, ale takich tutaj osób gdzieś tam z naszego podwórka brakowało właśnie. Tej świeżej krwi, która, która jest potrzebna, bo, no bo wiadomo, wszystko, wszystko gdzieś tam przemija. I będziemy potrzebować zawodników, którzy będą wchodzić do drużyny i budować będą ją na przyszłe lata.
Większość zawodników, z którymi rozmawiam, którzy, którzy są już w drużynie dosyć długo, doświadczyła ręki trenerskiej trenera Tomasza Bieleckiego. Ty też miałeś tę przyjemność?
Tak, miałem przyjemność, ponieważ na, na początku, gdy zaczynałem studia, byłem studentem U M C S-u, więc w Akademickich Mistrzostwach Polski miałem przyjemność reprezentować zarówno na hali, jak i na dużym boisku właśnie pod, pod okiem trenera Bieleckiego.
Masz jakąś ulubioną swoją bramkę, która zapadła ci jakoś bardzo w pamięć, bo były różne, były strzelane bramki i piętkami, i jakimiś nożycami prawie że z połowy boiska. Pamiętam, na pewno jest co wspominać.
Tak, myślę, że z takie, takie, które od razu przychodzą mi na myśl, to są takie dwie bramki. Może niekoniecznie właśnie jakiejś specjalnej urody, nie, niekoniecznie strzelane piętkami czy nożycami, ale pierwsza bramka, którą, którą też będę wspominał do końca życia, to jest bramka z Pucharu Polski z meczu przeciwko Wieliczce. Nie pamiętam, ile to już było sezonów temu, to już było jakiś czas temu. To była bramka w ostatniej minucie dogrywki, którą, którą zdobyłem na osiem siedem, więc sama ta otoczka, ludzie, którzy, którzy praktycznie wyskoczyli z trybun, te emocje, gdzieś cała ławka wybiegła, no, no po prostu dawka adrenaliny, która wtedy, wtedy nas przepełniała, to było coś niesamowitego. Tym bardziej, że do przerwy, jak dobrze pamiętam, przegrywaliśmy chyba pięć jeden albo na pewno było Było mało, była duża różnica bramkowa. I udało nam się to wyciągnąć i jeszcze strzelić bramkę w ostatniej minucie w takim meczu. Przypomnę, że Wieliczka była wtedy drużyną z Ekstraklasy, więc to było dla nas ogromnym sukcesem. I druga taka bramka to już jest z młodzieżowych mistrzostw U dwadzieścia, gdy na turnieju w Oleśnicy, gdzie ostatecznie zdobyliśmy to wicemistrzostwo Polski, graliśmy mecz z G S F-em Gliwice, ostatni mecz grupowy. Musieliśmy go wygrać, żeby awansować. Jeśli dobrze pamiętam, to na około pięć minut przed końcem przegrywaliśmy dwa do zera. I wtedy udało nam się zdobyć dwie bramki. Marcin Kozieł i Marcin Michota e, strzelili właśnie te, te gole na dwa dwa. A gdzieś w okolicach minuty przed końcem, e, w takim trochę zamieszaniu podbramkowym udało gdzieś mi się skierować tą piłkę do bramki. E, no i, no i radość była równie wielka jak w tym meczu z Wieliczką, więc rzeczywiście to są, to są te bramki, które nawet czasem miło mi się odpalić na YouTubie i sobie przypomnieć tamte momenty.
A masz jakąś cieszynkę, którą lubisz wykonywać na meczach? Bo mi się przypomina taka jedna bodajże z ubiegłego sezonu z listopada, taka wspólna z Łukaszem Mietlickim, gdzie to było bardzo podobne do Antoine'a Griezmanna.
A, no to rzeczywiście jest tak, widniała ona chyba na wielu tam zdjęciach, gdzieś się, gdzieś się tam przewijała. Nie mam takiej jednej ulubionej cieszynki. Na pewno to jest, to jest miłe gdzieś tam celebrować te wszystkie bramki, cieszyć się, a zazwyczaj to jest czysty, czysty spontan po prostu, co przyjdzie mi do głowy w danym momencie, to, to czasami fajnie jest to pokazać.
Dziękuję Ci, Kuba, że zgodziłeś się nas odwiedzić, no i życzę Ci jak najwięcej sukcesów zarówno w karierze sportowej, jak i w życiu prywatnym.
Dzięki, to była dla mnie mega przyjemność, więc dzięki jeszcze raz. No i mam nadzieję, że te życzenia się spełnią. <laughs>